Witam Was serdecznie. Jaki przepiękny widok, jaka panorama jest tutaj akurat przede mną, a za Wami. Specjalnie Wam nie pokazuję tego z tej perspektywy, bo myślę, że będzie bardzo pięknie i zdecydowanie ciekawiej tam z góry. No, barwa tego jeziora stąd jest po prostu super. Jedna taka informacja. Dojazd jest taką drogą. Jeżeli wybieracie się rowerami, no to są tam między innymi korzenie jakieś i tak dalej, ale szlak jest zielony. Nie ma znacznych jakichś tam podjazdów, zjazdów. Myślę, że warto tu zajechać, bo z głównej drogi to jest około półtora, myślę, że do dwóch kilometrów. No i idziemy. Słuchajcie, na miejsce jak przyjdziecie, to macie tutaj taki podjazd. Jest miejsce parkingowe. Tu jest dokładnie parking wyznaczony. Tak to wygląda. Troszkę dzisiaj wieje, mam nadzieję, że mnie będzie słychać. Tutaj zobaczcie, jest taka informacja dla turystów, żeby te wszystkie śmieci, które gdzieś tam się przywozi, żeby, żeby ze sobą zabierać, żeby nie zostawiać. Ok, więcej Wam w tej chwili nie pokażę, bo byśmy zobaczyli zdecydowanie za dużo w tym momencie. No idziemy na górę. Informacje znajdziecie na Google dotyczące tej wieży. Tutaj wchodzimy taką ścieżką. Wigierski Park Narodowy, obszar wodno-błotny o znaczeniu międzynarodowym. O tym właśnie mówią, piszą wszędzie, zobaczcie. Turyści dają rady przynieść, ale już niekoniecznie wynieść. Bardzo tego nie lubię, ale cóż zrobić. Wchodzimy.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Tutaj na tej najwyższej kondygnacji, jeżeli ktoś ma około dwóch metrów, to powinien uważać, bo zobaczcie, ja mam metr osiemdziesiąt z kawałkiem i tak jest, ale swobodnie można przejść. Idziemy.
Słuchajcie, specjalnie schodzę tutaj niżej, bo tam na górze bardzo mocno wieje. Nic nie byłoby słychać, także sobie tylko i wyłącznie to zobaczycie. Idziemy jeszcze tutaj może w okolice tego jeziora. E, powiem Wam, że szybko dałem stamtąd dyla, ze względu na to, że widzę właśnie z tej perspektywy, zaraz Wam pokażę, że ta wieża stoi na takich palach drewnianych i na samej górze, przy tym bardzo silnym wietrze, ona delikatnie czuć, że się porusza, a to wzbudza moją taką troszeczkę niepewność. No i czym prędzej stamtąd po prostu zszedłem. Zobaczcie, jak to wygląda z tej strony. Tu są główne pale, no i reszta tak jak widzicie. Zobaczycie zaraz drogę dojazdową i wyjazdową. Także tutaj akurat ktoś będzie wyjeżdżał, ale w drugą stronę do samochodu i zobaczycie tą drogę, o której Wam mówiłem.